Nie wiesz, bo na streama patrzę, bo nie da.
Okej, jesteś, tak? O kurde, ty masz też dobry składzik.
Jestem, dałem gotowy, no. Dawaj.
Komenda kontra Bieluchy, tak?
Ta, tylko nie mogę sobie tej głównej nazwy właśnie zmienić, nie wiem, czy to się da, to Hamburg, coś.
No ta Bieluchy też kompletnie do ciebie nie pasuje, Krzysiu. O, ty kurwa pykasz!
Coś tam.
A fakty, zmień na ofensywny cinkrof. Na ofensywnym miałeś.
Zmieniłem już.
A, dobra. Nie zauważyłem.
A co?
Kurwa, wodzu!
<laughs> Oj, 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 dalekie podania tu lecą.
Jak ty dryblujesz, tak. Panowie, nisko na nogach, dobrze, dobrze. Patrz tego, jak a patrz go.
Elo!
Ajajaj. No jelo.
Nie no, to nie wiem, jak przez tym przejść. Palony chyba.
Sędzia! Co no No tak, ale to dlaczego?
Nie.
Mógł puścić już tą grę, no bez przesady.
Mógł okazać litość, to jak będziesz wygrywał. Nie, jak będziesz przegrywał właśnie, co ja powiedziałem.
<laughs> Nie mogę się skupić, no. Co ty robisz?
Nie!
O.
Źle
A ty finezyjnym czy jakim to walisz?
Wiesz co? Z flauszu czy fałszu, coś takiego, nie wiem.
<laughs>
Taki dziwny strzał, on wchodzi, naprawdę wchodzi.
Fałsz.
Z fałszu.
Fałsza, no, z fałsza wchodzi.
Fałsza.
No i spokojnie to graj, no. I ładnie.
I tak jest! 1-0!
Let's go!
1-0!
Let's go!
1-0! I komenda na prowadzeniu!
Zajebał klepę, dobrze. Ej, no pewnie gra.
Let's go, jazda, jazda.
Cui! Spokojnie, ale się nie podniecajmy, panowie. Teraz brać za mordy! Wszystkich, kapitanie! Za mordy i teraz spokojnie, bo podnieciliście się troszkę, chłopaczki.
No czemu on nie strzela? Przepraszam za to przekleństwo, no ale...
A kurwa, jakie do dośrodkowania sadzisz, lol.
Mogłeś do środka podać, bo tam ziomek był pusty, ale well played.
Nie no, cinkrof, ty dobrze grasz chyba w tą FIFA, co?
No co ty?
Ale ty się spiąłeś na tego Arquela. Ja pierdolę.
No bo tu jest honorówa, rozumiesz?
Czuję.
Wstawaj, wstawaj!
Aha, nie ma faulu.
Nic się nie stało, wstawaj, wstawaj. Co się dzieje?
Paul.
Nie!
Dobra. I trener mówił, że spokojnie można do tyłu zawsze, nie trzeba nic do przodu pruć.
Możesz, możesz, na luzie.
Niech sobie polatają chłopaczki. Zapraszam, proszę podejść, zapraszam.
No już gola ma, to już na czas gra.
Nie jestem taki.
Nice try. Będę pomocnikami głównie biegaj, no. Obrońcą głównie jak podejdzie. Ziomek bliżej.
O, ładnie, ładnie. Trochę się... Ja jak panikuję, to zaczynam wślizgi walić, wiesz, Krzysiu?
O.
Niedobrze.
Czekaj. Nie!
O, ale ładnie z tego fałsza.
Jasny gwint, jeszcze raz.
Grasz pod kursik, co na STS-ie?
Co robię?
Pod kursik grasz na STS-ie, na rożne.
Jest jakiś kurs?
No? Nie.
Nie!
Patrz, jakbym miał Mbappé, to bym tam miał siateczkę, nie?
Nie!
Co ty robisz?
Co ty robisz?
Ładnie. Ja?
No.
Ja właśnie odbieram ci piłkę. Teraz. Wybiegam, wybiegam za bardzo.
Oj, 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 oj. My bad, my bad, my bad. Dobry ten Henderson! O. Dobra. Nie!
Tak!
Karny! Nie!
Tak!
No cóż, no.
Nie, no tylko nie karny, no proszę! Gdzie będę strzelał? Gdzie lubi Arquel strzelać?
Nie wiem. Ja nie umiem strzelać.
W prawo, nie? W prawo.
<laughs> Środek, środek.
I patrz, środek będzie, środek na 100%!
Środek będzie.
Nie, no!
Yo, yo, yo!
A ja nie umiem karnych w ogóle strzelać, wiesz?
Prawo, lewo i klikasz kółko po prostu. Łatwiejsze niż w poprzednich FIFach tak naprawdę chyba.
Ale przytrzymujesz, nie? To B jakoś mocniej.
Trochę przytrzymujesz, no. Jak tam pulsuje, to musi dać jak jest najmniejszy ten.
<laughs> Ale się zakręcił ten mój. Dobra, zmiany jakieś wprowadzasz? Nie.
Nie, dawaj.
Dawaj bez zmian. U mnie jest jak Polska, wiesz co chodzi? Czekamy na ten jeden właśnie strzał. Ajajajajaj, widzisz już drugi.
Ale jest drugi.
Ej!
Nie.
Zaraz cię skoszę! No co ty? Mnie tak przepychasz? To jest legalne?
Agresja!
Ciężko tobie odebrać piłę.
Nie, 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 nie.
Ajajaj.
Nie. O,
Nie, no przecież takim strzałem to ja co najwyżej mogę muchę zabić w kuchni.
Ale...
Co to w ogóle było?
No.
Dlaczego ja w ogóle podałem?
Dziwne, a widzę po ziemi strzelasz.
No ja w ogóle nie potrafię strzelać, wiesz?
Nie no, jedno strzeliłeś. Jeszcze zrobiłeś takie podanie niestandardowe. Z R2.
R2?
No, to jest taka podanie sztuczką jakby.
Chyba mi się ręka omsknęła.
Nie, L2, nie R2. Pomyliłem. Kurwa.
Kurde. <laughs> Sprawdzam murawę, spokojnie. O, ale ładnie przyfasoliłeś.
No! Dzwoni do mnie ojciec. Czekaj chwilkę. Może spauzować?
Ta, pauzuję.
Halo? Tak, streamuję teraz. Dobra, na razie. Okej. Dobra, może grać, no.
Nie no, co on robi w ogóle ten fasalisa?
Oj, przesadziłem.
Dobra, na czas, nie? Gramy.
To remis cię satysfakcjonuje?
No pewnie.
No to na czas, dawaj.
Nie no, przecież dogrywkę gramy, później karne. A ja w karnych nie umiem, muszę wygrać. Ja, ale ciężko jest odebrać. O je. Nie wiem, co ja robię. Ja właśnie nie potrafię w ogóle odbierać, nie potrafię. Ty spauzowałeś, Krzysiu?
Nie!
Ja nie potrafię, tutaj powinienem jakiś z fałsza, tak? Czy co?
Musisz mocniej strzał przytrzymać, bo ty prawdopodobnie jak lekko klikasz, takie flaki lecą. Ale z fałsza też byś tu mógł, chociaż z pierwszej z fałsza tak średnio mogłoby siąść. Ale chyba większa szansa by była raczej, ale raczej przyjmij. W takiej sytuacji wtedy oddaj petardę.
Oj, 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 oj.
Yeah! Kurwa, no nareszcie.
No jest problem.
Na farcie, na farcie byłeś lepszy.
Na farcie! Trener!
<laughs>
<laughs>
No trzeba wspierać podopiecznego, no co ja mam zrobić?
Rozumiem. Nie, no i tak szczerze, Cinkrof ciekawe zagrania tutaj robi, takie podania, podbija piłkę. Tak mało ludzi robi.
No ta. Bo kurwa ludzie grają normalnie. <laughs>
Nie! Mogłem podać chyba. Albo prosto walić?
No raczej prosto. Podać średnio, bo tam bronił ci chłop.
Nie.
Oj, oj, oj.
Jakie podania ty walisz? To są loby? Co ty robisz? L1, L1 trójkąt.
To jest chyba Y chyba klikałem.
A bo ty masz no, ten górny jakby przycisk. O, może tak.
Kurde, co on zrobił? FIFA Rafa, no przecież połamał sobie nogi.
Zajebał. Dobra, full agresja teraz. Ostatnia akcja.
Ostatnia?
No bo już jest... Nie wiem, coś nie wchodzą. Ten bramkarz naprawdę jakiś doje...
No, on jest dobry, on jest dobry. On mi tyle razy dupę ratował.
Kurwa. Nie.
Gramy jeszcze jedną?
No dobra, ty, no 2-1, no to możemy rewanż.
Ale fajnie się gra w tą fifkę, kurde, jak sobie pomyślę, że w Ligę Legend muszę grać, a taka fifka, no przecież to jest Jezu.
Fajne, ja powiem ci, mam to samo, aż przyjemnie grać.